Dzień dobry. Idziemy sobie dzisiaj do tematu pierwszego z rozdziału trzeciego dla klasy ósmej i tym tematem jest początek zimnej wojny, czyli co działo się na świecie po działaniach drugowojennych. Oglądamy. Zacznijmy sobie od skutków II wojny światowej, bo one są dosyć ciężkie. Zginęło ponad 50 milionów ludzi. Będziemy mieli na pewno ogromne straty materialne, ponieważ zniszczone zostały wszelkiego rodzaju elementy infrastruktury. Od mostów, dróg, linii kolejowych zostały zniszczone miasta. Bardzo mocno zniszczone, takie jak Warszawa, Leningrad, Berlin, Stalingrad, Tokio, Hiroshima, Nagasaki, która przecież przestała w ogóle istnieć, tak na dobrą sprawę. Dalej pojawiły się straty na pewno ogromne, jeżeli chodzi o społeczeństwo, ponieważ były setki tysięcy ludzi, którzy byli inwalidami, którzy stali się inwalidami. Wielu więźniów obozów koncentracyjnych straciło nie tylko zdrowie fizyczne, ale przede wszystkim psychiczne, ponieważ nie było w stanie po wyzwoleniu normalnie funkcjonować w społeczeństwie. Tysiące dzieci zostało sierotami, a dziesiątki tysięcy ludzi zostały przesiedlone. Także to było dosyć istotne i tutaj dotyczyło to wszystkich, zarówno zwykłego społeczeństwa, jak i na przykład takich więźniów. Straty kulturalne, czyli generalnie utracono tysiące bezcennych dzieł sztuki, które uległy albo zniszczeniu, albo zostały zagrabione, albo gdzieś ukryte i dalej ich szukamy. W skutkach politycznych tak naprawdę będziemy widzieli, co dzieje się w Europie przez kolejne dziesiątki lat. Na pewno swoją pozycję międzynarodową utraciły Wielka Brytania i Francja, a na przodzie tego, co dzieje się w kolejnych dziesiątkach lat, będziemy widzieli Stany Zjednoczone i Związek Sowiecki. To będzie tak zwany układ dwubiegunowy, gdzie będą to dwa państwa, które będą miały swoich sojuszników, albo państwa satelickie, jak to Związek Sowiecki, i te dwa państwa, USA, ZSRS, będą w tym momencie takimi hegemonami w tych związkach, o których mówiłem wcześniej. Idziemy sobie do konferencji poczdamskiej, która ma tak naprawdę umeblować Europę właściwie od początku. I pierwszą wielką trójką mamy tak naprawdę tych samych graczy, poza jednym wyjątkiem, co wcześniej. Stalin był wcześniej? Był. Churchill był wcześniej? Był. Ale mamy nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych, ponieważ Roosevelt już nie żyje i reprezentuje Stany Zjednoczone Harry Truman. Ale nie byli w stanie się tutaj dogadać, w związku z tym w pewnym momencie Winston Churchill został zastąpiony przez nowego polityka, czyli Clementa Attlee, i tu będziemy mieli już możliwość zakończenia to jakimiś decyzjami. A decyzje konferencji poczdamskiej, postanowienia są następujące. Niemcy, Austria będą podzielone na cztery strefy okupacyjne: amerykańską, brytyjską, sowiecką i francuską. Następnie Niemcy będą musiały spłacić reparacje wojenne, czyli odszkodowania za szkody, jakie wyrządziły, za zniszczenia, które Niemcy no, przysporzyły tak naprawdę tym państwom. Następnie będzie ustalona zasada 4D, 4 razy D, czyli denazyfikacja, demilitaryzacja, dekartelizacja i demokratyzacja. Tak pokrótce. Denazyfikacja, czyli usunięcie wszystkiego, co związane z nazistami, NSDAP. Demilitaryzacja, całkowite właściwie rozbrojenie. Dekartelizacja, czyli podzielenie przemysłu, które było do tej pory zdominowane przez monopole, na mniejsze jednostki. No i demokratyzacja, czyli wprowadzenie demokracji jako najlepszego ustroju. Kiedyś ktoś powiedział, że demokracja jest najlepsza tylko dlatego, że nikt nie wymyślił jeszcze niczego lepszego. Następnie ustalono przebieg polskich granic, tych na północy i tych na zachodzie, gdzie będziemy mieli, naszym zachodzie, gdzie będziemy mieli Odrę oraz Nysę Łużycką. To, że Związek Sowiecki otrzyma rejony Królewca jako tego swojego terenu, który będzie dla nich istotny z punktu widzenia oczywiście dostępu do Bałtyku. Następnie będzie decyzja o tym, że wysiedli się z Czechosłowacji, Węgier, Polski, wszystkich Niemców, a tych, którzy byli wysłani do Niemiec na przymusowe roboty, przesiedli się do Polski. Podjęto również decyzję o tym, że zbrodniarze niemieccy zostaną ukarani i to będzie specjalny Międzynarodowy Trybunał Wojskowy, który będzie no właściwie sądził w Norymberdze w Pałacu Sprawiedliwości. I to będzie tak jakby szereg procesów. Ten pierwszy to jest proces, w którym sądzono 22 głównych oskarżonych tych dygnitarzy III Rzeszy. 12 z nich zostało skazanych na śmierć, jak Göring, jak Hans Frank, Joachim von Ribbentrop, ale część z nich została też no, poniekąd uniewinniona, jak na przykład pan, który nazywał się von Papen, ale będą tacy, którzy otrzymają dosyć krótkie albo długoletnie kary więzienia. Taką długoletnią będzie na przykład Rudolf Hess. W każdym razie nie wszyscy zostali przecież pochwyceni, ci, na których zależało, ponieważ bardzo dużo z nich zdołała przedostać się do Ameryki Południowej, na Bliski Wschód i bardzo często pomagali im w tym ludzie z Watykanu, czyli Kościół katolicki. O tym też należy tutaj pamiętać. Między innymi uciekł Adolf Eichmann, ten od Holokaustu, no i Józef Mengele był lekarzem w Auschwitz i tam dokonywał dramatycznych eksperymentów na ludziach, na dzieciach i tak dalej. Więc no, nie wszystkich udało się pochwycić. Oni oczywiście później trafią w swoje miejsce, czyli do piachu, ale generalnie Adolf Eichmann dlatego, że będzie pochwycony przez Mossad, a Mengele, jak dobrze pamiętam, miał zawał serca albo coś w tym stylu na plaży. No, dobre, dobre życie miał na pewno, ponieważ tam go nie poznano i ceniono go jako lekarza, bo nikt nie wiedział, kto to taki. Albo wiedzieli i się bali, tego nie wiemy. Dobra, idziemy dalej. Idziemy sobie do powstania ONZ-u. Po pierwszej wojnie powstała Liga Narodów. Ona miała utrzymać pokój na świecie, jak wiemy, coś im nie wyszło. Dlatego postanowiono ją rozwiązać. No i powołano nową organizację, Organizację Narodów Zjednoczonych, czyli ONZ. Konferencja założycielska rozpoczęła się w kwietniu 1945 roku i podpisano tam Kartę Narodów Zjednoczonych, czyli Generalnie ustalono, że w ONZ najważniejszy będzie sekretarz generalny, głównym organem decyzyjnym ONZ-u będzie Rada Bezpieczeństwa i tu będziemy mieli 5 stałych członków, czyli będziemy mieli Stany Zjednoczone, Związek Sowiecki, Francja, Wielką Brytanię oraz Chiny i każdemu z nich przysługiwało prawo weta, żeby jakby zablokować niektóre decyzje, które teoretycznie miałyby być dla nich niekorzystne. Dlatego też teraz na łonie ONZ-u jest ten problem, no, co z Rosją i jej wetem wobec na przykład sankcji dla Rosji. Ale to już jest kwestia współczesna, nie będziemy o tym mówili. Następnie ustalono, że będzie zgromadzenie ogólne, tak jakby coroczne forum tych państw, gdzie podczas głosowania każdemu z członków przysługuje jeden głos. Ustalono, że w 1948 roku będzie powszechna deklaracja praw człowieka podpisana i tam będziemy mieli kilka generacji tych praw człowieka, o czym na WOS-ie też się mówi, więc być może już to mieliście. W każdym razie mówiło się o tym, że prawa wszystkich ludzi do życia, do pracy, wolności są po prostu równe. Jednym z państw, które było założycielem ONZ-u, jest też Polska, bo to było w kwietniu, ale jeszcze wtedy nie było fizycznie Poczdamu, czyli nie było decyzji odnośnie tego, że tymczasowy rząd Jedności Narodowej będzie tutaj rządził, więc później w konferencji tej październikowej, takiej otwierającej właściwie działalność ONZ-u, już będą przedstawiciele, ale TRJN-u. Idziemy sobie do ekspansji komunizmu w Europie. W strefie Stalina, w strefie wpływów Stalina były państwa, które będą wchodziły w skład właściwie bloku wschodniego, czyli Polska, wschodnia część Niemiec, Rumunia, Węgry, Albania, Jugosławia i tak dalej. Generalnie dochodzi do tego, że będziemy mieli tam bardzo mocno rozszerzającą się działalność komunistyczną, polityczną, ale też wojskową. Armia Czerwona będzie tam po prostu w jakiś sposób stacjonować i kontrolować te terytoria. Ale Stalin dążył do tego, żeby tę swoją strefę wpływów bardzo mocno rozszerzyć. I to miało doprowadzić do tego, że będzie wspierał działalność partii komunistycznych w różnych częściach Europy. I rzeczywiście to zadziałało, ponieważ partie komunistyczne zaczęły coraz głośniej, można powiedzieć, że krzyczeć we Francji, we Włoszech, czy na przykład w zachodnich Niemczech. Coś trzeba było z tym zrobić. Dlatego też, żeby zapobiec kolejnym działaniom zbrojnych, bali się po prostu wybuchu III wojny światowej, no trzeba będzie coś z tym zrobić. I tutaj będziemy mieli kwestię tego, co dzieje się w 1946 roku, kiedy w miejscowości Fulton, no już wracający właściwie na funkcję premiera, Winston Churchill wygłosił przemówienie, gdzie powiedział, że Europa została podzielona na dwie strefy wpływów, tą demokratyczną oraz tą komunistyczną, i że nad jedną i drugą strefą położono właściwie żelazną kurtynę. Czyli będziemy mieli jakby wstęp do konfliktu właśnie zimnowojennego. Czyli będziemy mieli po jednej stronie USA i sojuszników oraz Związek Sowiecki po drugiej stronie i ich sojuszników. To będzie wojna, która nie zakończy się konfliktem zbrojnym światowym, ale będzie to przede wszystkim wyścig zbrojeń, wyścig technologiczny, wyścig kosmiczny. To są takie trzy elementy, które będą składały się na zimną wojnę, gdzie każdy z tych państw będzie chciało być lepsze, szybsze i tak dalej. Natomiast będzie też konflikt zbrojny w niektórych częściach świata, gdzie i jedni, i drudzy będą wysyłali swoje wojska. Więc no, generalnie można powiedzieć, że ta zimna wojna będzie się naprawdę bardzo szybko rozwijać, a tym symbolicznym początkiem było to przemówienie Churchilla, o którym powiedziałem przed chwileczką w Fulton, powtórzę jeszcze raz, 46 rok. Później, niemalże po roku, bo to i to było w marcu, tylko że w 47 roku prezydent Stanów Zjednoczonych Harry Truman przedstawił swój program zwany doktryną Trumana, w której pokazał, jakie kierunki polityki zagranicznej będą Stany starały się wprowadzić w Europie. Chodziło o to, żeby pomóc krajom, które będą bezpośrednio zagrożone komunizmem. Powiedział o tym podczas przemówienia do Kongresu, dlatego mówimy o doktrynie Trumana. I to będzie doktryna, która właściwie jeszcze przed jej fizycznie ogłoszeniem została wprowadzona w życie, ponieważ w Grecji dochodzi do wojny domowej w 1946 roku, czyli ONZ nie zadziałało tak należy. I tam będzie właśnie walka ludzi, którzy będą za królem Jerzym II, którego będzie wspierać właśnie Truman i Stany Zjednoczone, oraz oddziałami komunistycznymi. Fizycznie komuniści przegrają, ale to pokazuje, w jakim kierunku świat idzie, gdzie będzie się to wszystko działo. Truman i Stany Zjednoczone wiedziały, że Europa jest bardzo mocno zniszczona po wojnie i tam ta gospodarka po prostu będzie leżała i kwiczała, tak kolokwialnie rzecz to ujmując można powiedzieć. Ale uznano też, że należy im pomóc, ponieważ to jest główny rynek, który będzie kupował od Amerykanów kolejne ich technologie, kolejne ich, powiedzmy, że produkty, więc trzeba było im jakoś pomóc. I tutaj z inicjatywy prezydenta Trumana sekretarz stanu USA, czyli George Marshall, ogłosił swój plan zwany tak, planem Marshalla. W ramach planu Marshalla oferowano pomoc finansową, też powiedzmy, że spożywczą, technologiczną, krajom europejskim i to miało służyć szybszej odbudowie tych państw. Oczywiście ten plan Marshalla będzie naprawdę dosyć istotny, ponieważ kraje Europy Zachodniej, które przyjmą jego propozycję, naprawdę będą szybko się odbudowywać. Niestety w tych krajach nie będzie Polski, ponieważ w tym samym czasie, kiedy ten plan Marshalla był ogłoszony, w Szklarskiej Porębie zostaje utworzony kominform z inicjatywy Stalina, który oficjalnie odrzucił propozycję pomocy amerykańskiej i powiedział, że to my sami się będziemy odbudowywać, a nie tam jacyś Amerykanie. Tylko że ci jacyś Amerykanie, pomagając zachodniej Europie, bardzo szybko ją odbudują, właściwie te kraje, korzystając z ich pomocy, szybko się odbudują.
Ale u nas tak nie będzie. U nas będzie to wyglądało niestety tak, że będziemy musieli liczyć na samych siebie, a Warszawa, Zamek Królewski w Warszawie będzie odbudowany dopiero za czasów Gierka, więc no lata 70., a lata 50. to jest 20 lat różnicy, to jest bardzo dużo. I my naprawdę byliśmy wtedy bardzo mocno zacofanym państwem. Ale cóż zrobić. Generalnie, jeżeli chodzi o starcie się, powiedzmy, Stalina ze Stanami Zjednoczonymi, tak ogólnie rzecz ujmując, a właściwie to zachodnią Europą, będzie miało swój jeden z punktów kulminacyjnych na terenie Niemiec. Tam dochodzimy do kryzysu berlińskiego, ponieważ bardzo ścisła współpraca Brytyjczyków, Amerykanów doprowadziła do powstania tak zwanej Bizonii, czyli podwójnej strefy okupacyjnej. Co to oznaczało? To oznaczało, że oni będą wprowadzali wspólną walutę, jaką będzie marka niemiecka. To ma działać przeciwko inflacji, ponieważ po wojnie jest duża inflacja i to jest normalnym niestety efektem wojny, a tak na marginesie teraz wojny nie mamy, a inflacja jest dosyć duża. Mamy 2022 rok, wojny nie było. W sensie na naszych ziemiach oczywiście. Ale do czego zmierzamy? Do tego, że z 23 do 24 czerwca 1948 roku Stalin uznał, że zablokuje Berlin Zachodni. Odciął ich od prądu, od komunikacji i chciał zmusić Amerykanów, Trumana, ale też i Brytyjczyków do tego, żeby odeszli od wspólnej polityki, ponieważ ona nie była ustalona wcześniej ze Stalinem, więc Stalin miał tak naprawdę w szachu 2,5 miliona mieszkańców Berlina. Ale Brytyjczycy i Amerykanie uznali, że się nie poddadzą i utworzyli największy w historii tak zwany most powietrzny. Przez 11 miesięcy prawie 270 tysięcy lotów było zorganizowanych, które przewoziły do Berlina Zachodniego paliwo, pożywienie, wodę, opał, wszystko to, no i lekarstwa oczywiście, wszystko to, co będzie niezbędne do normalnego funkcjonowania. Drogą powietrzną nad Berlinem dla tamtych ludzi, którzy czekali na te dostawy. To będzie coś, co pokaże nieskuteczność blokady Berlina i doprowadzi do tego, że Stalin w maju 1949 roku odejdzie od tej blokady. Ale było coś jeszcze, co może go do tego zmusiło. To było coś, co wydarzyło się 4 kwietnia tego samego roku 1949. To będzie przede wszystkim powstanie NATO, czyli Paktu Północnoatlantyckiego. Tu będziemy mieli Stany Zjednoczone, Kanadę oraz 10 państw zachodniej Europy, czyli Belgię, Danię, Francję, Holandię, Islandię, Luksemburg, Norwegię, Portugalię, Wielką Brytanię i Włochy, które zawarły układ obronny, który będzie typowo organizacją wojskową. I być może to Stalina troszeczkę jednak stłamsiło, ponieważ być może on też w jakiś sposób bał się tego nowego konfliktu wojennego. Widząc to wszystko, Niemcy poszli krok dalej. W strefie Bizonii mamy już dołączoną kolejną strefę francuską, czyli będzie to Trizonia. I tu będziemy mieli już właściwie za zgodą tych aliantów zachodnich Zorganizowanie nowych wyborów. Wyborów do Bundestagu, które wygrywa Konrad Adenauer. I jego rząd proklamował powstanie we wrześniu Republiki Federalnej Niemiec, czyli RFN-u, ze stolicą w Bonn. Stalin nie mógł być dłużny. W październiku jego strefa okupacyjna została nazwana Niemiecką Republiką Demokratyczną, gdzie demokracji tak naprawdę w ogóle nie było, występowała tylko i wyłącznie w nazwie. Ale stolicą miał być Berlin, tylko że Berlin jest podzielony na tą część zachodnią i na część wschodnią. Dlatego też do końca zimnej wojny w Berlinie Zachodnim stacjonowali żołnierze z NATO, którzy będą przedstawicielami USA, Wielkiej Brytanii oraz Francji i na pewno starano się podtrzymać rozwój tego państwa RFN, a NRD będzie w tym momencie dosyć ciężkim, powiedzmy, że problemem dla mieszkańców, ponieważ oni nie wybrali tego, że chcą tam mieszkać. Tak była podzielona strefa okupacyjna, więc do roku 53 prawie 800 tysięcy Niemców z NRD ucieknie do RFN i to będzie decydowało o tym, że Stalin decyduje się w 1961 roku na budowę tak zwanego muru berlińskiego. To będzie tak zwany symbol zimnej wojny. Przez mur berliński naprawdę było ciężko się przedostać, były zasieki i tak dalej, no ale to już jest kwestia tak naprawdę na osobny temat, więc ja jej tutaj nie poruszam i na dzisiaj to jest wszystko. Dziękuję i do widzenia.